Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Memcoinowa platforma na Solanie PumpFun została pozwana przez dwie firmy prawnicze. Pozwały PumpFun za kradzież własności intelektualnej. W wystosowanym pozwie oświadczono, że twórcy memcoinów wykorzystali nazwy i loga firm w celu zwiększenia wiarygodności swoich tokenów. W związku z tym naruszeniem obie firmy prawnicze żądają usunięcia 200 memcoinów, które nawiązywały do ich wizerunku. Ale słuchajcie, to nie wszystko. Te kancelarie wezwały PumpFun do zaprzestania działalności. Według oskarżenia PumpFun promował także tokeny, które były skazane na porażkę tylko po to, by zwiększyć swoje zyski. Ponadto platforma miała także prowadzić sprzedaż niezarejestrowanych papierów wartościowych. Kto wie, może ta sytuacja spowoduje, że giełdy oraz platformy typu PumpFun zaczną zwracać większą uwagę na to, jakie tokeny są tam listowane. Takie działanie na pewno byłoby pozytywne dla rynku krypto, a w szczególności altcoinów. Na pewno byłoby wtedy mniej skamów, a kapitał byłby skoncentrowany na mniejszej ilości projektów. Dalej, jeżeli spojrzymy na sezonowość BTC, to zobaczymy, że luty z reguły był bardzo dobrym miesiącem. W całej swojej historii tylko dwa razy ten miesiąc zamykał się na czerwono. Ponadto, gdy zwrócimy uwagę tylko na lata pohalvingowe, to możemy zobaczyć, że w poprzednich dwóch cyklach luty zamykał się na zielono. Wyjątkiem jest tutaj tylko pierwszy cykl, który był zaburzony. Dalej, prezydent Czech Petr Pavel zdecydował się na wprowadzenie zerowego podatku od kryptowalut, które trzymane są dłużej niż 3 lata. Takie rozporządzenie jest bardzo dobre dla czeskiej społeczności krypto i jasno pokazuje, że obecna administracja wspiera bitcoina. Dalej, z powodu zawirowań geopolitycznych wokół nowych taryf celnych Trumpa, złoto wróciło do wzrostów i szybko wybiło nowe ATH. Ten rajd jest kolejnym dowodem na to, że inwestorzy traktują złoto jako bezpieczną przystań w czasach niepewności. Na pewno warto pamiętać o tym aktywie, zwłaszcza jeżeli będziemy chcieli skeszować nasze zyski z rynku krypto. Chcąc wymienić kapitał z rynku krypto na metale szlachetne, możesz skorzystać z oferty Cashify Gold, gdzie będziesz mógł zapłacić za kruszce kryptowalutami. Na tej platformie możesz kupić klasycznego Krugerranda ze złota, ale do wyboru są również monety ze srebra czy platyny. Możesz także kupić całe sztabki albo skorzystać z szerokiej gamy monet kolekcjonerskich. Jeżeli nigdy nie inwestowałeś w metale szlachetne, to spokojnie, Cashify przygotowało dla Ciebie serię materiałów edukacyjnych, które pomogą Ci dokonać właściwego wyboru. Więcej o tej ofercie dowiesz się, klikając w ten link. A, no i skoro mówimy o Cashify, to mam dla Was szybką aktualizację. Nasz kantor w Bielsku Białej ma już swoją siedzibę, a datę oficjalnego otwarcia podamy Wam w przyszłym tygodniu. Dalej, fintech Donalda Trumpa planuje utworzenie własnego ETF-a Bitcoin Plus. Jak poinformowano, w skład tego instrumentu finansowego może wchodzić Bitcoin, a także inne kryptowaluty. Dalej, medyczna firma Semplar Scientific wykorzystała ostatnie spadki BTC do kolejnych zakupów. Tym razem firma kupiła 871 bitcoinów. Była to jak dotąd największa jednorazowa inwestycja tej spółki. Semplar Scientific jest aktualnie 11. największą firmą na świecie, która akumuluje BTC. Subskrybuj, lajkuj. Nara!